To jest najlepszy włodarz na świecie, naprawdę. Poznałem gościa i go uwielbiam.
Dla pasji sportu walki Miguel Santos bądź Michał Maciejek, jak to woli, po ósmej edycji swojej gali Wirtuoz Challenge w Wolborzu, ponownie w Wolborzu, więc jak oceniasz już po imprezie tą galę?
Myślę, że jak na te czasy w porządeczku było zarówno parę fajnych, mocnych nazwisk, jeżeli chodzi o grappling, MMA, K1, jak i ogólnie MMA. No cóż, no uważam, że w porządku, byle kolejnego, tak?
No powiem tak, wiedziałem już trochę gal, trochę walk. Niektóre naprawdę bardzo zacięte walki, jak na poziom semi-pro. Ten chłopak z Radomska, w nazwisku ten niski.
Krogulec.
Krogulec. Myślę, że jakby była okazja, no warto brać tego chłopaka, bo pokazał mega charakter, co dzisiaj w dobie freak fightów no nie jest to jakieś bardzo częste zjawisko.
Ogólnie szczerze uważam, że to była walka wieczoru nawet, bo pierwsze dwie rundy były na spokoju dla Radka, bardzo takie punktatorskie wręcz, a ta trzecia to była tak przewrotna i tak zadziwiająca, że tam według mnie mało brakowało, żeby to Bartek przekręcił na swoją korzyść, więc dla mnie, jeżeli miałem wybierać, zdecydowanie walka wieczoru Czajka Krogulec.
Naprawdę. Ja również tak uważam.
Czajka Krogulec zdecydowanie, tak, jak najbardziej.
Natomiast co możesz powiedzieć o innych walkach? Do które walki liczyliście najbardziej, jeśli chodzi o, powiedzmy, zaciętość i ich efektywność?
Wiesz co, no wiadomo, że walka wieczoru to jest Piotr Stępień, tak? Raz, że jest z Opoczna, to jest z okolicy. Dwa, no to pokazał taką walkę na HFO ostatnim z tym Argentyńczykiem niepokonanym, że to no, czapki z głów i po prostu no klasa, tak? Dostał fajnego, mocnego chłopaka z Czerwonego Smoka, ale no widocznie okazał się zbyt słaby na niego. Ja nie wiem, gdzie jest Piotrka, gdzieś tam limit. Uważam, że to jest naprawdę największy talent polskiego K1 obok Arka Wrzoska i życzę mu, żeby naprawdę, że tam jak najwyżej, bo naprawdę jak się go ogląda w treningu, w przygotowaniach, w walce, no to jest profeska na naprawdę, no high, high, high league po prostu, no tyle.
Gala tutaj wróciliście do Wolbórza. Jakie macie plany związane może z ekspansją w Polskę? Była również gala w Radoszycach, wywiad przeprowadziliśmy. Jakie macie plany? Bo ja uważam, że potrzeba wam, powiem szczerze, troszeczkę nie tyle co awansu, co już poważniejszych wyzwań. Myślę, że jesteście na tym etapie.
Wiesz co, żyjąc w tych czasach mogę powiedzieć tak, wiesz co, powiedz Panu Bogu o swoich planach, to się głośno zaśmieje.
Tylko że czasy ciężkie. To oczywiście.
Na pewno 2 lipiec, to na 100%, a czy to będą Radoszyce, Wolbórz, Czy nie będę zdradzał gdzie jeszcze, no to prowadzimy, szczerze mówiąc, rozmowę z kilkoma miastami i nie wiem, gdzie wylądujemy, ale na pewno otworzymy wakacje z Wirtuoz Challenge, to na 100%.
Tak, oczywiście.
Na pewno z wami, bo jak zwykle.
Ja oczywiście, że tak będę wspierał Wirtuoz, bo powiem tak,
I mamy w zanadrzu naprawdę kilka fajnych, ciekawych walk, takich zawodników, gdzie naprawdę się nie spodziewacie. Jak dzisiaj był Adrian Bartosiński, był Marcin Krakowiak, którzy zaczynali u nas, no bo mieli walki u nas, bardzo, bardzo ciekawe, bardzo fajne, bardzo, bardzo mocne. W którym teraz są miejscu, no to chyba nie muszę mówić, jak każdy, kto ogląda wasz portal, to wie, gdzie jest teraz Marcin Krakowiak i Adrian Bartosiński. No cóż, no mam nadzieję, że kolejna gala to będą kolejne mocne nazwiska, takie znane już, ale takie też jak i Krogulec i Czajka, czyli takie po prostu perspektywiczne, które rokują i myślę, że w perspektywie czasu bardziej krótszego niż dłuższego gdzieś tam wypłyną.
skąd taki pomysł na walkę Marcina Krakowiaka w tej formule właśnie grapplerskiej?
No nie oszukujmy się, Marcin jest zawodnikiem KSW, tak? I ma bardzo ciężką kontuzję po walce zarówno z pierwszej, którą miał w KSW, tak? Czyli z Kozierzemskim, jak i po walce z Kęsikiem, więc ma płytkę w czaszce. Nie chcemy ryzykować tutaj, prawda, jakiejś kontuzji na gali Wirtuoz Challenge, więc wybraliśmy najmniej kontuzjogenną formułę, jaka może być, czyli grappling, który Marcin też jest bardzo dobry, tak? Bo to nie ukrywajmy. Ale żeby dodać do atrakcyjności, daliśmy mu zawodnika znacznie cięższego, no bo to Kamil był cięższy o 15 kg. Raz, że jest mistrzem Polski w grapplingu, to po pierwsze. Po drugie jest niepokonany w formule semi-pro MMA, 12-0 rekord, przypomnę. W walkach zawodowych MMA ma 1-0, więc nie zaznał jeszcze goryczy porażki w ogóle w MMA. Ta walka miała sens, nie? I ogólnie no była fajnie wyrównana i ja sobie zdaję sprawę, że to była walka dla koneserów, tak? Bo ktoś, kto nie rozumie grapplingu, no pokiwa głową, że co oni tam w ogóle robią i co tam się w ogóle dzieje. Ale jeżeli ktoś się na tym zna, tak jak ja siedziałem, to ja siedziałem tam wryty i widziałem kilka osób, że siedziało wrytych i patrzyło, co tam się dzieje, bo to są szachy, nie? To są to po prostu, albo to rozumiesz, albo tego nie rozumiesz i to oglądasz, więc no ja byłem mega ciekawy i na pewno z całą odpowiedzialnością mówię, że grappling na pewno jeszcze będzie się pojawiał na 1 000 000%.
No właśnie, ja zmierzałem do tego, czy uważasz, no już na to pytanie odpowiedź ci wysuwa już sama z tego, co mówisz, natomiast czy uważasz, że właśnie robienie takich walk grapplingowych, czy walk w innych formułach, niekoniecznie jakichś popularnych, na galach zawodowych, czy to jest droga, aby te formuły takie korzenne, jeśli chodzi o MMA, nieco bardziej podpromować, dlatego że świadomość, jeśli chodzi o MMA, tych formuł korzennych, kibiców jest tak naprawdę różna. No.
Szczerze mówiąc, jeżeli sobie przejrzysz MMA i ogólnie ocenisz MMA jako obserwator, jako wiesz, jako kibic, no to MMA no to jest po prostu To jest zlepek pewnych formuł, pewnych i tak dalej. My chcemy, żeby na naszych galach było zarówno MMA, w różnych formułach, semi pro, zawodowym, żeby było K1, czyli sporty kopane, uderzane, żeby był grappling, który jest dla koneserów. Ja sobie zdaję sprawę, że nie każdy rozumie grappling. Jeżeli...
Że też ten grappling trzeba tak naprawdę promować, tylko pytanie, jak promować samą formułę grapplerską.
Słuchaj, ale kto go ma promować, jak nie pewne, wiesz, pewne organizacje, które są gdzieś tam, wiesz, no, zrobić sobie walkę grapplerską na Fenie czy na KSW, no myślę, że nie stać ich na to, na tyle odważnie, tak? A my chcemy pokazywać. Jeżeli ktoś pamięta i ktoś śledzi nasze gale, to na Rawie Mazowieckiej był turniej w grapplingu, gdzie były 4 czarne pasy, gdzie był turniej, wiesz, grapplingowy i to były naprawdę mocne nazwiska, jeżeli chodzi o polskie BJJ i polski grappling.
Właśnie mi o to chodzi.
I ja uważam i bardzo namawiałem na to teraz, ale się nie udało, więc myślę, że na kolejnej gali się uda zrobić taki mini turniej czteroosobowy w grapplingu i myślę, że do tego wrócimy, bo grappling jest czymś pięknym. Zapasy, grappling.
Oczywiście.
Jeżeli ktoś umie uderzać i ktoś umie podstawy w grapplingu, to jest już zawodnikiem MMA. Ale jeżeli umiesz, jeżeli jesteś dobry w grapplingu, masz podstawy, masz mocne zapasy i umiesz uderzać, jesteś zawodnikiem w miarę kompletnym w MMA. Więc my chcemy pokazywać MMA, ale też pewne oddzielne gdyby segmenty MMA.
Tak, właśnie o tym mówiłem. Mi się to bardzo podoba ta idea.
I na pewno będziemy w tym kierunku szli. Powiem więcej, oprócz tego, że mamy MMA i mamy K1, mamy BJJ, to myślę, że dodajemy jeszcze jedną pewną formułę, która zaskoczy wszystkich kibiców, ale na razie nie chcę tutaj zdradzać. To będzie zlepek wszystkich formuł i to jest właśnie Wirtuoz Challenge. Chodzi mi o to, żeby promować sporty walki, żeby ci ludzie, wiesz, oni wyszli z domów i promowali. Jesteś bokserem, jesteś bokserem, jesteś zawodnikiem MMA, super, jesteś zapaśnikiem, jeszcze lepiej. Grapplerem, czapki z głów. Rób to, pokazuj to, a to nie znaczy, że nie wystąpisz w tym oktagonie, tak? Bo to jest oktagon dla zawodników, dla fighterów. Gdzie po trzeciej walce Szymon Pilanc pokazał, że mu powiedział sam, że po 3 miesiącach ciężkich treningów wyszedł do klatki i pokazał, że zrobił niesamowity progres wagowy, sportowy i dalej chce w to iść. I wiesz, jeżeli gość, który przez pewien czas czasu coś mówił o sportach walki, robił coś, ale minimalnego, a później idzie w to, zbija wagę, robi, wiesz, niesamowity progres stójkowy, to wiesz, to dla mnie to jest to, że ja, wiesz, czuję pełną dumę, nie?
Tak.
Bo jeżeli zaczynasz trenować w pełni, to ja wierzę, że kiedyś wystąpisz na znacznie większych, wiesz, widowiskach niż dzisiaj. A dzisiaj i tak było bardzo fajnie, bardzo sympatycznie.
Tym bardziej, że macie w tym swoje sukcesy, to trzeba powiedzieć obiektywnie.
Wiesz, no, mówiąc wprost, szczerze, walczył u nas Robert Ruchała, wiadomo gdzie dzisiaj jest, tak? I walczył Marcin Krakowiak, nie muszę mówić, jakie daje walki. Adrian Bartosiński, w jakim miejscu jest, no chyba każdy normalny wie. Wasyl Halicz u nas walczył, Wygrał Gromdę, tak? Mateusz Kubiszyn walczył u nas chyba dwa razy. Jest bohaterem Gromdy. Więc ja mogę tak dalej wymieniać i wiesz, no i
Tak, tylko to nie o to chodzi, żebyśmy wymieniali, że tak ci przerwę.
tak.
Natomiast chodzi mi o to, że ja mam taką refleksję, że rola wirtuozów jest coraz większa i być może, że wam by się przydało zorganizować nieco większą imprezę. Aczkolwiek na przykład możecie się również specjalizować w imprezach nieco mniejszych, lokalnych, ale również z bardzo fajną oprawą, jak na powiedzmy ten segment.
Jak najbardziej, wiesz, mi bardziej chodzi o to, żeby promować lokalnych zawodników, mniej znanych, ale takich, którzy, wiesz, światu jeszcze nie są znani, nie? Jeżeli oni wypłyną dalej, no to wiesz, KSW teraz na przykład robi 12 gal. Doskonale wie, że to jest wędka dla nich, tak? Jeżeli ktoś jest w miarę ciekawy, to od razu jest do nich przełowiany. Kamil Gawryjołek dzisiaj walczył w grapplingu, ma 12-0 w semi-pro w MMA, 1-0 w zawodowym. Według mnie, szczerze mówiąc, a znam się trochę na MMA, wygra jeszcze dwie walki, pokaże ten kunszt, który dzisiaj pokazał, grapplerski, wiadomo, stójkowy, którego nie pokazał, wiadomo. I według mnie będzie w KSW i dla mnie, mówiąc szczerze, może przesadzam, taki Prasel, który wygrał z Kitą, no to jest dla niego, wiesz, bułka z masłem i to jeszcze taka przekąśnięta, wiesz, na pół, nie? Także trzymam kciuki za Kamila, jeżeli ogląda to Wojek, to Wojek, zwróć uwagę na Kamila Gawryjołka, bo to może być naprawdę ciekawy zawodnik, naprawdę, według mnie, no i powiedzmy, mamy dzisiaj 2022 rok, ja szczerze wierzę, że spotkamy się za rok i Kamil Gawryjołek będzie w KSW. Mam taką dużą nadzieję.
Czas pokaże. Natomiast moje pytanie nieco, bym powiedział, jest teraz będzie nieco zawiłe. Albowiem, gdzie widzisz taki środek między jakby dietami dla zawodników i zarabianiem pieniędzy poprzez zawodników, a w jakim stopniu prawdziwością fightera? Ja zrobiłem 8 zawodowych gal i spotkałem się z takim zjawiskiem, iż na YouTubach, w swoich social mediach ktoś przedstawia siebie jako wojownika, Sparta, AU i tak dalej. Moje życie to walka, ale gdy jest wyzwanie, może za nieduże pieniądze, bo to nie są duże pieniądze, ale gdzieś jest możliwość się pokazać, pokazać swoje umiejętności i też od czegoś zacząć, to już tych chętnych już do walki za jakieś, powiedzmy, mniejsze pieniądze nie ma. Jak ty to widzisz? Ten środek między jakby pieniędzmi, które zarabiają zawodnicy, no bo też ryzykują swoim zdrowiem i już nie mówiąc o przygotowaniach, a taką prawdziwością danego zawodnika. Jako promotor.
Słuchaj, mówiąc wprost, jeżeli chcesz być zawodnikiem, to pokazujesz to, tak? Jeżeli chcesz być pozerem, to po prostu robisz sobie zdjęcia, nie wiem, pajacujesz i tak dalej. Jeżeli ktoś chce walczyć, to my możemy dać mu szansę. Jak najbardziej. Wykorzystają w porządku, nie wykorzystaj jej, no próbuj dalej, tak? Ale jeżeli ktoś, wiesz, a mieliśmy takie przypadki, że wiesz, bardziej skupia się na robieniu zdjęć niż na robieniu wagi na przykład, no to nie jest ten kierunek, w którym to idziemy, tak? Bo fajnie, że ktoś ma zasięgi, ktoś promuje swój profil, a zarazem nas. Ale wiesz, no za tym musi iść pewien poziom sportowy. I dla mnie jest proste. Możesz być chłopakiem znikąd, z ulicy, możesz być chłopakiem z kamienicy, zwykłym, normalnym, którego obserwuje 100 osób na Instagramie. Albo nawet nie mieć Instagrama. Ale masz, jeżeli pewien poziom sportowy, masz charakter, tak jak ci pokazał Dominik Wielgosz. Zapamiętajcie to nazwisko, Dominik Wielgosz.
Który daje zawsze pełne serducho, który jest chłopakiem, powiedziałby ktoś znikąd, tak? Chłopak Dominik Wielgosz. Ja bardzo w niego wierzę i uważam, że ten chłopak zajdzie wysoko, jeżeli dalej będzie mocno trenował, będzie wiedział, czego chce, od kogo chce i tak dalej. Jeżeli zaufa normalnym ludziom, nie gdzieś tam powiedzmy gwiazdom, nie wiadomo skąd go wypromują, a tak naprawdę wiesz, zrobią na nim parę groszy, a później go wystawią, że tak powiem, frontem, więc nie ma tej zasady, ja nienawidzę wręcz, powiem wam, nienawidzę fejmu, nie lubię tego fejmu, ja nie znam tych ludzi i nie chcę oglądać i nie chcę o tym się wypowiadać. Wolę dawać zawodnikom takim jak Krogulec. Znałeś go wcześniej?
Nie.
No właśnie, więc ja wolę dawać takim zawodnikom, że oglądasz się i że mówisz, wow, to jest MMA, dlatego pokocham MMA. Koniec, kropka.
Bartek! Mam jeszcze takie pytanie, jak widzisz ranking, tylko mówimy tutaj o federacjach sportowych. Dzisiaj ranking federacji sportowych śledzisz? No na pewno śledzisz inne federacje, FEN, TFL, no bo nie będę może wymieniał.
Tak, jasne, jasne.
Słowo dla ciebie.
Słuchaj, <laughs> ktoś może się śmiać, ale ja wygrałem dużo pieniędzy na Adrianie Bartosińskim ostatnio i wygrałem dużo pieniędzy na Żurze, który wygrał z zawodnikiem, nie pamiętam, z DSF-u bodajże,
Tak, wiem.
więc Bakujewem, nie chcę przekręcić nazwiska, także ja zawsze stawiam na swoich, ale uważam, że Adrian Bartosiński to jest absolutny top Polski. No Marcin Krakowiak, no co ma być, to jest mój przyjaciel, tak, to więc...
Nie będziesz obiektywny w jego przypadku, bądźmy szczerzy.
Słuchaj, no ale to jest zawodnik, który możesz powiedzieć, że będzie piąty w rankingu, ale zawsze jak wychodzi, daje walki takie, że widziałeś z Kęsikiem i z Koziemskim. To są walki, które siedzisz tak, nie? To są wojny wręcz, więc jeżeli mogę powiedzieć o swoich ulubionych zawodnikach, no to na pewno jest Marcin Krakowiak Oktopus, Adrian Bartosiński Oktopus. Lubię ciężkiego Michała Kitę, chociaż teraz się nie pokazał zbyt dobrej strony, no co można powiedzieć, no chyba brakło trochę cardio. No i lubię Roberta Ruchałę, bo tutaj zaczynał, no walczył u nas, więc tak, więc jak gdyby Robercik, mam z nim kontakt, więc Robert, bardzo pozdrawiam cię i mam nadzieję, że kiedyś pokażę taki pasik tutaj na biodrach i ja będę czuł ogromną dumę, że kiedyś tutaj u nas walczył i tak.
Walczył u was, wasz zawodnik, można powiedzieć.
Trójka to jest Krakowiak, Bartosiński, Ruchała dla mnie, absolutnie.
A w takim razie co możesz powiedzieć o Fight Exclusive Night? W jakim miejscu dzisiaj jest FEN? No, KSW robi galę co miesiąc. Czy FEN jest w stanie dogonić, powiedzmy, gonić KSW? Czy uważasz, że FEN to jest numer 2, no bo tak się przyjęło i jakby poza zasięgiem jest KSW, jeśli chodzi o sport i...
Nie, wiesz co, ja nie lubię mówić o innych, nie, bo staram się skupić na swoich organizacjach, natomiast uważam, że KSW jest niedośnionym, jak gdyby takim, powiedzmy, taką organizacją, to po pierwsze. Po drugie, No Fen, inaczej, no ma dużo takich, wiesz, luk, nie? Ale ja, wiesz, ja to mówię jako kibic, ja nie mówię tego, wiesz, jako tam powiedzmy, że chcę ich tutaj hejtować i tak dalej. Też oglądam Fen, bo to jest walka, jeżeli mają tylko walki normalne, nie freakowe, to bardzo chętnie to obejrzę, jak najbardziej, nawet po pay-per-view nie ma najmniejszego problemu, bo ja lubię oglądać gale mniejsze, większe, ale po pay-per-view nawet, wiesz, polskie, tak? Gdzie nie ma freaków. Natomiast, no, KSW jest absolutnym niedosięgniętym wzorem, jeżeli chodzi o polską scenę MMA i tutaj, no nie ma co jeszcze gadać, no w zasadzie, wiesz, masz KSW, FEN, Babylon, TFL, a później, wiesz, masz takie mniejsze federacje i tyle, tak?
Dużo federacji też, ja uważam, że pandemia jednak, można powiedzieć, takich mniejszych właśnie pogrzebała, jak na przykład Slugfest na przykład, tak? Bardzo lubiłem ich śledzić, ich oglądać, gdzieś nie ma i nie ma też wielu innych.
No wiesz co, no ogólnie tak, no jak miałeś pandemię, to miałeś dwa wybory, albo robisz galę mniejsze, nie, i wiesz, no i robisz to na styku, albo dajesz sobie spokój i znikasz ze sceny, nie? No my robiliśmy, jakoś tam, prawda, utrzymujemy się na powierzchni. Natomiast, no wiesz, ja też mówię, jak mówię, nie lubię się porównać do federacji, ale my ciągle jesteśmy na powierzchni i ja uważam, że Wirtuoz Challenge to jest taki TFL województwa łódzkiego, nie? Czyli w sensie TFL słynie, wiesz, z powiedzmy tej wschodniej flanki, a w województwie łódzkim, no wymień mi federację, która robi galę częściej niż my. Masz Real Fight, którego szanuję, bardzo lubię Krystiana, za tydzień się bawimy u niego, zapraszam, za tydzień Pabianice Real Fight. Jest Anaconda Team, która robi w Rzgowie, no ale masz inną federację w województwie łódzkim, która robi jakąś galę cyklicznie. No, ja sobie nie przypominam.
Ja robiłem galę w województwie łódzkim kiedyś, ale te gale, no już, tak.
Ale były cykliczne? Tak? Okej.
Zrobiłem 8 edycji, zrobiliśmy, bo byłem współorganizatorem, 8 edycji.
Okej.
Ale już tej federacji nie ma, nie chcę o tym mówić, to jest wywiad dla ciebie.
No jasne. Jasne, więc jak gdyby uważam, że my nie tyle chcemy być, co uważam, że jesteśmy takim TFL-em województwa łódzkiego, pchamy to województwo łódzkie do przodem, walczą u nas, jak widziałeś, w większości zawodnicy
Mówiłeś właśnie, tak ci przerwę, mówiłeś, że bardzo lubisz TFL, więc można powiedzieć, że TFL, no nie powiem, że jakimś tam wzorem, ale że TFL da wam inspirację. To jest super organizacja, tak uważam.
Nie no, wiesz, TFL zaczynał od, powiedzmy, zawodników stamtąd, z wschodu, tam zaczynali, tam walczyli, więc jak gdyby my mamy podobnie, my wiesz, my zaczynamy tutaj w województwie łódzkim, w centrum Polski, walczą zawodnicy stąd, czyli jak gdyby z województwa łódzkiego, no i dla mnie to jest bajka, tak, no wiesz, no my chcemy być, chcemy promować zawodników stąd, no znikąd, no jesteśmy stąd, więc stąd, Czajka, okej, jest stąd, tak, jest Wielgosz, jest stąd, Krakowiak był stąd, Bartosiński był stąd, więc no wiesz, no idziemy w tym kierunku, tak, no Stępień, no wiesz, no nie chcę mówić, że my promujemy Stępnia, no bo Piotrek Stępień ma określone nazwisko, określoną markę i on wypłynął już, tak, dzisiaj daliśmy mu szansę być w walce wieczoru, no i jak pokazał to, że jest zawodnikiem high level, zdecydowanie, tak, że to jest dla niego po prostu, no ja nie wiem, gdzie on skończy, ale ja życzę mu wszystkiego dobrego, bo Współpraca z takimi zawodnikami jak on to jest czysta przyjemność. To jest, ale to wiesz, to jeżeli chodzi o walkę, jeżeli chodzi o współpracę, kontakt, no to jest Piotruś naprawdę czapki z głów, nie? To zdecydowanie.
Wiem, o czym mówisz, bardzo dobrze, bo sam miałem podobne odczucia jakby w stosunku do innych zawodników. Natomiast moje pytanie ostatnie, wiadomo, jakie mamy czasy, Ukraina, czy te kwestie, bym powiedział, geopolityczne wam przeszkodziły w planach, już nie mówiąc o tej kwestii mentalnej?
Nie planujemy gali na Ukrainie, to uspokajam. Natomiast no wiadomo, że jedyne co nam przeszkodziło to, że ceny rosną, tak? I ogólnie wszystkie usługi, ceny rosną, więc to nie jest takie proste zrobić galę w tych czasach. Natomiast no wiesz, no my też jak gdyby nie popadamy w panikę, no jesteśmy Polakami, trzeba pamiętać o naszej historii, co zrobili nam Ukraińcy i tak dalej. Natomiast ja współczuję Ukraińcom, ja nikomu nie życzę wojny pod żadną długością i szerokością geograficzną nikomu, więc no po prostu znamy, pamiętamy, ale no bardzo współczujemy i tyle. A robimy swoje, no co możemy robić więcej, tak? Robimy swoje.
Bo cię rozumiem. Dla portalu PasjaSportówWalki Miguel Santos, dziękuję bardzo.
Duża przyjemność, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.